Właśnie film się renderuje, ciekawe z czego. Mm. To mój Kraken. A pod nim Ryzen siedem dwa siedemset. Widzieliście, że w Armisie A R siedem można zamontować tu, gdzie się montuje dyski twarde, można zamontować cooler od Ryzena? Ha. Niedługo odcinek. Kolejny vlog z koronawirusem. Tak ładnie, a nadal nie można wyjść. Mm, więc ja się ograniczyłem do Armis, Logitech, Shot Size. Jeszcze trochę. Ciekawe, z czego będzie gameplay. Mój niepodkręcony procesor ma tylko trzy przecinek cztery gigaherca. A po podkręceniu Ryzen siedem dwa siedemset, dwa siedemset kręci się nawet do czterech przecinek dwa gigaherców. Najlepsza obudowa świata. Może nawet malucha zamontować w niej. Filmik w cztery K będzie z koronawirusem i GoPro. To jest GoPro Hero pięć Black. Od znajomego dostałem. Naukę traktuję bardzo poważnie. To mój zeszyt do polskiego, a to do matematyki. A tam są rekwizyty na informatykę. A i stawi tu. To nie działa. Naprawdę. Drugi odcinek z koronawirusa za nami.